Każdy pacjent, poddając się szczepieniu, chciałby mieć jak najwięcej korzyści z tego szczepienia i ponosić jak najmniejsze ryzyko związane z działaniami niepożądanymi. Dlatego dla szczepionek przygotowuje się bardzo często taki bilans korzyści i ryzyka. Co to jest? Otóż po stronie korzyści wyliczamy, jakim niekorzystnym zjawiskom chorobowym szczepionka zapobiega. Możemy to wyrazić na przykład liczbą zgonów, która ulega ograniczeniu u osób zaszczepionych, liczbą hospitalizacji, niekiedy dodaje się jeszcze ograniczeniem liczby hospitalizacji na jomach, czy w ogóle ograniczeniem zachorowania na jakąś chorobę. To mamy po stronie korzyści. Po stronie ryzyka to są działania niepożądane szczepionki, które mogą wystąpić. Oczywiście te działania niepożądane są różnego rodzaju. Są działania łagodne, są poważne, są ciężkie. W tym bilansie najczęściej uwzględniamy ciężkie działania niepożądane i też możemy wyliczyć je, że na przykład na milion podanych dawek ryzykujemy wystąpieniem tylu a tylu zjawisk ciężkich, niepożądanych i tu wyliczamy, o jakich konkretnie zjawiskach mówimy. Te dwie kolumny porównane do siebie dają nam odpowiedź właśnie na pytanie, jaki jest bilans korzyści i bilans ryzyka, czyli co pacjent zyskuje przez szczepienie, a jakie ewentualnie ryzyko bierze na siebie. Kiedy się ocenia ten bilans ryzyka i korzyści? Praktycznie na każdym etapie stosowania szczepionki takie pierwsze dane otrzymujemy na etapie badań klinicznych, jeszcze przed rejestracją szczepionki, na poziomie trzeciej fazy tych badań. Tu poddajemy badaniu grupę pacjentów między kilka a kilkadziesiąt tysięcy osób. Ta grupa jest zwykle podzielona na taką część, która jest szczepiona i na taką, która dostaje placebo. I wówczas w obu grupach możemy wyliczać i te pozytywne działania szczepionki, te korzyści, jak i działania niepożądane, które obserwujemy. Proszę zwrócić uwagę, że trzecia faza badań klinicznych jest prowadzona na grupie kilku, kilkudziesięciu tysięcy pacjentów. Po trzeciej fazie następuje rejestracja szczepionki, przechodzimy do masowego jej używania I ten okres masowego używania nazywamy też niekiedy czwartą fazą badania. Dlatego, że wówczas już nie kilka czy kilkadziesiąt tysięcy pacjentów jest szczepionych, ale szczepione są miliony. No możemy powiedzieć, że dzisiaj w Polsce szczepienie przeciwko COVID-19 otrzymało ponad 20 milionów osób. I proszę zwrócić uwagę, że jeżeli jakieś działania niepożądane będą bardzo, bardzo rzadkie, one mogą nie ujawnić się na etapie badania klinicznego, ale ujawnią się przy szczepieniu wielu milionów osób. No i zostaje tylko ostatni jakby aspekt. Czy to, co widzimy w okresie masowego stosowania szczepionki u tych milionów biorców, jest publikowane? W przypadku COVID-19 jest taki rejestr działań niepożądanych prowadzony na stronie Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego. On jest odświeżany mniej więcej co 2 tygodnie i każdy może zajrzeć i zobaczyć, jaka była liczba działań niepożądanych, ile było tych działań łagodnych, poważnych, ile było ciężkich. Ten bilans korzyści i ryzyka powinien brać pod uwagę każdy pacjent, który planuje szczepienie siebie czy swoich bliskich, bo wówczas można odpowiedzieć sobie prosto na pytanie, czy warto się szczepić, czy więcej korzystam, czy więcej ryzykuję.